Po ustawieniu papieru w kserokopiarce możemy przystąpić do wydruku tego dokumentu. Ustawienia drukowania możemy wywołać komendą Ctrl P lub klikając u góry z menu Plik, Drukuj. Wybieramy urządzenie, na którym chcemy wydrukować. W naszym przypadku jest to urządzenie domyślne Konica Minolta bizhub C458. Klikamy właściwości drukarki, następnie zakładkę podstawy. Wybieramy podajnik papieru, w którym mamy włożony grubszy papier. W naszym przypadku jest to podajnik ręczny. I kolejnym krokiem jest dobranie odpowiedniej grubości papieru. Ustawiliśmy gruby 4, tak więc musimy potwierdzić i ustawić dokładnie tą samą grubość papieru. Potwierdzamy przyciskiem OK i klikamy ikonkę drukuj. Jeśli wszystkie ustawienia są poprawne, urządzenie powinno wydrukować bez żadnych problemów. Dziękuję Państwu.